Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. Zaczynamy!
Dzień dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem okej.
Guys, słuchajcie, mam takie dosyć niesamowite wieści, bo w najbliższym czasie będę miała współlokatorkę nową. <laughs> Nie spodziewałam się tego. Wczoraj to wyszło. To będzie współlokatorka na krótki czas, ale bardzo się z tego cieszę, bo to będzie moja kuzynka. Ja mam ponad 100 kuzynów i kuzynek i tylko jedną, która jest z mojego rocznika, w moim wieku. No i właśnie ona będzie się do mnie wprowadzać na około 6 tygodni od 1 września, więc fajnie! Pewnie nie spodziewaliście się takiej informacji, ja w sumie też. I tak z innej beczki to jeszcze dzisiaj jest u mnie mój chłopak, ale dzisiaj już wyjeżdża. Wraca znowu w piątek, bo jedziemy na galę Fame MMA 15, ale będzie się działo. Yeah. W tym tygodniu będę chciała Wam porobić już powoli house tour niektórych miejsc. Podzielę to na różne po prostu pomieszczenia, bo nie chce mi się czekać już, aż ten salon i te zasłony będą gotowe, więc zrobię takie tury jak łazienka, moja sypialnia, moja garderoba i inne takie to będzie w różnych filmach po prostu. Kurde, ten salon jeszcze nie jest gotowy i tak mnie to drażni, ale ja już nie mogę wytrzymać. Ja już muszę Wam w końcu to pokazać, więc w tym tygodniu możecie się tego spodziewać. Będę to zaczynać nagrywać chyba dzisiaj jeszcze. Tak się zastanawiam, może właśnie się przygotuję do nagrywania tego. Zrobię sobie makijaż. Ja jeszcze będę chciała ogarnąć to z tyłu w końcu i pranie, które moja mama mi uprała, jest w pokoju gościnnym, też będę chciała ogarnąć już pozawieszać na swoje miejsce. W ogóle mam na sobie spodenki, które Natka zostawiła i jej wysłałam dzisiaj, bo one są super. I bang bang są moje baby. Patrzcie, jakie wygląda. Galotki. Ona ma do tego koszulkę i dzisiaj mi napisała, że szukała tego, a ja mam takie ja mam. <laughs> Nie dostaniesz tego w najbliższym czasie, kochana. <laughs> Bardzo się cieszę, bo słuchajcie, Amber mi normalnie sika mi na kanapę. Bardzo mnie to drażni, bo czasem, kiedy właśnie ja siedzę na kanapie i Amber się sika na kanapie, to przy okazji sika też na mnie i zastanawiam się, jak zabezpieczyć kanapę przed tym. Kupiłam taki spray. Już Wam idę pokazać. Pierwszy spray to jest coś takiego i on jest ogólnie, co zabija zapach, ale to chodzi o to, że po prostu kiedy coś śmierdzi w domu czy coś, to wtedy się tego używa. A spray, który Wam chcę teraz pokazać, to jest coś takiego. I to jest odstraszacz dla zwierząt. Z wielką nadzieją po prostu popsikam dzisiaj po wypraniu kanapy te poduszki w środku, więc może to zadziała po prostu. Mogę marzyć.
Ty mała srajtko, psikajtko, kurde, weź się ogarnij, bo to jest, wiesz, nie fajne.
Czeka mnie dzisiaj ogólnie też sprzątanie, bo tutaj kuchnia jest, wiecie, po obiedzie wczorajszym <laughs> jeszcze, więc muszę to ogarnąć też. Więc trochę tak dzisiaj domowo, pracowniczo, w ten sposób. Wczoraj posprzątałam w klatce Amber, ale też już jest syf. A tutaj jest całe pranie, które moja mama zrobiła. Tutaj trochę dołożyłam, ale to chcę dzisiaj właśnie przenieść do mojej garderoby i tak dalej. Ale Ogólnie ja mam pralko-suszarkę, nie? I do tej pory zawsze po prostu suszyłam to w suszarce z pralki, ale moja mama mi powiedziała, że mogę sobie suszyć po prostu na suszarce i wtedy też jest git. Ale to pięknie pachnie praniem. I zrobiłam to dzisiaj. Wstawiłam na godzinkę, godzinę 15 chyba się prało. Niektóre rzeczy, słuchajcie, już są suche ogólnie. Robię kolejne pranie. A pranie z pralko-suszarki robiło się 7 godzin. A teraz godzinka, pyk, suszareczka. Fajnie, no. Więc czasami warto sobie pomyśleć, w sumie te nowoczesne wynalazki to nie są aż takie git, jak się wydaje. Ale w każdym razie na pierwszy ogień, jeśli chodzi o house tour, będzie szła ta łazieneczka, więc wam teraz nie pokazuję. Chyba jej wam tak za bardzo ogólnie nie pokazywałam, więc mam nadzieję, że to będzie taka lekka niespodzianka dla was. Pokażę wam coś, bo jestem trochę smutna. I to coś jest na ogrodzie, bo wiecie, mam automatyczną kosiarkę i ona dzisiaj kosi, ale ona się dzisiaj zakopała w jedno miejsce. I zobaczcie to, jest mi tak przykro, nie wiem, co z tym zrobić. Normalnie mi wzięła się, zakopała i wiecie, próbowała tymi kółkami wyjechać. No i takie coś wyszło. I przy okazji wam pokażę, jak ładnie mi kwiatuszki rosną tutaj. Tutaj trawka zaczęła kwitnąć, tutaj jeszcze więcej tej trawki, która tak kwitnie. A tutaj mam taki inny rodzaj trawy, bo one, wiecie, one się rozrosną, będą takie wielkie. Ale patrzcie na tego puszka, który tutaj wyrósł z tego. Fajnie. I jeszcze jedne kwiatuszki wam pokażę. O, to nieźle wam robię przy okazji ogród tour po prostu. Tutaj mam takie ładne fioletowe. Czemu kosiarka tutaj się zatrzymała? Moja droga, co ty tutaj robisz? Znowu się tutaj zakopałaś, czy co? Dawaj. Muszę chyba zresetować. Udało się. Dawaj, maleńka. Jedzie! <laughs> I proszę mi nie robić dziur w trawniku. No więc dzisiaj tak, wiecie, tak krótko, tak tylko opowiadywując wam lekkie historie, bo będę się brała po prostu za nagrywanie kolejnych odcinków dzisiaj, ale to jak już mój chłopak pojedzie, wiecie co, ja mam tak, że ja się wstydzę. Nie wiem, to jest związane prawdopodobnie z traumami z poprzednich związków moich, gdzie byłam po prostu oceniana przez to, co robię. I do tej pory mam czasami tak, że przy mojej drugiej połówce ja się wstydzę, ja się boję, ja się nie czuję komfortowo nagrywając i pracując. Będę nad tym pracować, żeby tak nie było, tym bardziej, że mój chłopak jest bardzo wspierający i absolutnie mu nie przeszkadza to, co robię. No i zresztą ja kocham to, co robię, ale ze względu na to, jak byłam traktowana kiedyś w związku, to do tej pory mam z tym jakiś problem. Przy znajomych, przy przyjaciołach, przy was nie mam takiego problemu, tylko właśnie jeśli chodzi o tą drugą połówkę, więc muszę coś z tym zrobić, bo to nie jest okej. Więc żegnam się z wami, widzimy się jutro na moim kanale o 18:00, więc do zobaczenia.
Dzień dobry, hej, cześć, jak ci minął dzień? Mam nadzieję, że dobrze, że był całkiem okej. Choć czasem ciebie nie ma, to mimo tego wiem.